Witam Ciebie, ja jestem Zenek, to jest Might and Magic Duel of Champions. Jak wiecie albo i nie, niedługo osiągnę poziom dwusetny. Eee, <laughs> znaczy już widzę te komentarze. Dlaczego wrzucasz filmiki, gdzie masz kurczę blade poziom sto siedemdziesiąty czy tam sto osiemdziesiąty, kiedy już teraz nabijasz poziom dwusetny? Okej, to już śpieszę wytłumaczyć. Eee, nagrywam te filmiki dlatego, że po prostu te, te filmy, które nagrałem kiedyś, one są nadal aktualne, ponieważ tam nagrałem dość dobre deki, więc po prostu warto je pokazać, a sam poziom e, mojego konta tak naprawdę nie ma wpływu zbytnio na nic. To, to, to sam poziom konta to daje tylko tyle, że się zdobywa coraz więcej złota i za to mogę posiadać coraz więcej kart, bo mogę sobie kupić więcej kart, bo mam więcej golda. Tak naprawdę to jest, to, to, to jest, to jest jedyna rzecz, którą daje mi poziom tak naprawdę mojego konta, nic poza tym, więc, więc marudzenie, że, że filmy, które są w-, nagrane na poziomie sto osiemdziesiątym czy sto siedemdziesiątym są jakieś złe w cudzysłowie czy coś takiego, to jest totalną bzdurą. E, I te filmy są nadal aktualne, te deki są bardzo grywalne i warto, warto je po prostu pokazywać i warto oglądać te filmiki z tymi dekami, bo po prostu te deki są cały czas dobre. No. M-, może się trochę zestarzały po wyjściu grzechów, e, zdrady, e, ale są nadal grywalne, a przynajmniej warto obejrzeć filmik z takim, z takim dekiem, bo, e, bo może być ciekawy. No, deki, które nagrywam, są zazwyczaj dość dobre i, i po prostu warto, warto rzucić na nie okiem. Dobra, to, to tyle, jeżeli chodzi o ochrzanienie was, że tak powiem. E, a teraz chcę nagrać filmik właśnie, którym, znaczy na tym filmiku chcę nagrać to, jak zdobywam dwusetny poziom. E, brakuje mi niecałe sześciuset punktów, jakieś pięćset pięćdziesiąt punktów mi brakuje do tego, żeby, e, pięćset, pięćset czterdzieści pięć chyba dokładnie, jeżeli dobrze liczę, punktów, żeby zdobyć dwusetny poziom, e, za który zdobędę, dostanę gratisowo dziewięćdziesiąt, siedemdziesiąt pięć dzikich kart. E, zrobię to niesamowitą talią Sandalfona dwa jeden jeden, e, czyli taki totalny rush, e, na bardzo tanich stworach, e, które nie kosztują więcej niż trzy surowce, tak jak widać. Praktycznie wszystkie kosztują albo jeden, albo dwa. Jest tylko najemny łotr, który kosztuje trzy i to, to jest praktycznie karta po to, żeby ją odrzucić. No chyba, żeby zrobić z niego jakiegoś blokera. E, ale okej, jak od początku wygląda ta talia. Mamy cztery razy wielkie łowy, wiadomo po co, bo bardzo szybko się wypstrykamy z kart. E, tutaj tak naprawdę się zastanawiałem, czy nawet nie grać wielkich łowów plus, e, czas wojny cztery razy, tylko że mam tylko trzy karty tego typu. Więc, e, no zostanę przy tym, e, przy tym, e, przy tym tygodniu najemników, bo powiedzmy w late game to się może przydać. W late game, czyli w jakiejś szóstej turze, bo to jest, to jest, to jest już late game dla tej talii. A więc tak wyglądają wydarzenia, cztery razy wielkie łowy, cztery razy tydzień najemników, teraz stwory, jest ich czterdzieści sześć stworzeń.
E, mamy tak, cztery razy ważkę, cztery razy imperialny gwardzista, cztery razy imperialny kusznik, cztery razy czarny sęp, cztery razy wierny gryf, cztery razy święty pretorianin, cztery razy mistrz kuszników, cztery razy krzyżowiec strażnik, cztery razy obrońca, cztery razy albe, albelestier gryfa, e, cztery razy pomniejsza chwała, dwa razy łotr i to tyle ze stworów. Mamy cztery zaklęcia, są to orzeźwiające źródła, <clears throat> dające plus jeden ataku wybranej jednostce. No razem pięćdziesiąt dziewięć kart, oczywiście talia do grania w formacie otwartym. A i zagrajmy sobie tym kosmosem. Szczerze mówiąc, nie grałem jeszcze tą talią przeciwko żywemu przeciwnikowi. Testowałem ją tylko na A I i całkiem nieźle się spisała. Parę tam zagrałem chyba dwa... <laughs> No proszę, gram na Sandalfona, to może być zabawne. Okej, jestem drugim graczem i najlepsze jest to, że nie mam nic za jeden. No przydałoby się mieć coś za jeden. Na, na przykład dwie jednostki za jeden, to bym się nie obraził. Okej, na dzień dobry dostałem dwa razy orzeźwiające źródła, okidogi. To teraz tak, piącha. Pójdźmy chyba w surowiec. Pozyskajmy surowiec, zagramy sobie, co my sobie zagramy. Chyba Albelestiera, czy jakkolwiek to się wymawia. Albermeistra, niech będzie Albermeister i let's go. Będzie najlepsza opcja. Czy to jest O T K? Coś mi się widzi, że to jest O T K. Jeżeli to jest O T K, to ja po prostu to zmasakruję i to naprawdę chyba szybko. Tak mi się coś widzi. Eee, dobra, jak z tym naporem tu iść? On może mieć gejzery, chociaż wątpię, że miał gejzery, jeżeli to jest O T K. Eee, więc dobra, na razie pójdziemy w zygzak. Pac, pac. Eee, teraz tak, w sumie mogę odrzucić kartę i coś jeszcze zagrać. Co odrzucić? To orzeźwiające źródło? A, odrzucę to źródło. Zagram tego typka i heja. A proszę, to jest jednak O T K. Więc może być zabawnie. Okej. To biorę sobie chyba kartę i next tura. Zobaczymy, co Sandalfon wymyśli. Kolejny ołtarz cieni. Eee, teraz tak, zagrajmy tu. Plus gryf. Plus... Hmm, odrzucać kartę? No dobra, odrzucimy to źródło. O, mistrz kuszników i heja. Teraz co mi tutaj rozkmini? Magii nie ma w ogóle, ma tylko pięć punktów przeznaczenia. Dobiera jakąś karciochę. <laughs> No nie wierzę, tron, serio. Chryste, naprawdę. Ja tu się tyle rzeźbię, a on mi tronem to wszystko kasuje.
Dobra, coś takiego. Odrzućmy kartę. W sumie odrzucę teraz tego Albelestiera, bo to mi się nie przyda już tak naprawdę. Zagrałem trzech, mam jednego, reszta poleciała w kosmos, więc no pełen wypas. Dobra, idź w cholerę. Heja. No, zaczyna się robić upierdliwie, że on znowu będzie miał jakiś tron. To może być nieciekawie. Właśnie tak się sam zastanawiałem, czy by sobie nie złożyć to O T K. Chociaż jakoś specjalnie granie tym O T K mi nie idzie. Nie wychodzi, bo kiedyś tam próbowałem grać to O T K, jakoś tak średnio mi szło, nie wiem dlaczego. Ale może sobie złożę coś takiego, nagram. No, co on mi tu gra? Jakiegoś stwora? Targał? Boże, kolejny tron, oh my god, seriously. E, dobra, za sześć. Tak, gryf, gryf. Ten typek, plus odrzućmy kartę, powiedzmy tego. Ten, heja. Co on mi zagra? Więzienie tym razem? Piącha. No dobra. Dawaj, panie, lecisz, bo nie mam czasu. Plus most, super partia. Okej, siedem surowców. Tak, to, to, o, to, to. O, no i oby nie miał jakiegoś tronu ponownie. Jak nie będzie miał tronu ani żadnego ołtarza cieni, to może być zabawnie. Magii nie gra w ogóle, więc nic mi tu nie zrobi. Żadnymi gejzerami, ani jakimiś kurczę innymi tsunami, czy coś czy czymś takim, jakąś zamrożoną falą, czy jakkolwiek to się nazywa. Boże, serio, koleś znowu wytargał tron. No Chryste, to już trzeci. Osiem surowców. Dobra, to, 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 to. Odrzucimy sobie waszkolota. Tego ziomka tutaj, Nextura. Jesus. No dobra, został mu tylko jeden tron, więc... No chyba, że tą tu kosmiczną osobliwość gra. On możliwe, że gra. Chociaż nie widziałem żadnych łutów szczęścia, które by mu, wydarzeń, które by mu pozwoliły na odrzucenie tej karty. O, to grubo. Dobra, nareszcie jakiś konkretny damage pójdzie. osiem H P mu zostało, nice. Będzie chwała, dobiorę sobie kartę i Nextura. No i czy wygrałem to w następnej turze, czy nie?
Co on tam wytarga? Tron? Nie. Wyleczy się, okej. Coś jeszcze? Kolejny tron, ostatni. Tydzień najemników by mi styknął teraz i byłoby zacnie. No, nie będzie zacnie, bo koleś ma ostatni tron, Chryste. No dobra, zaczyna się combo. Teraz mi zabroni wywalania stworów. No tak, to mi się podoba po prostu. Coś czuję, że to nie przejdzie chyba <laughs> z tym O T K. Zobaczymy, czy to będzie kolejne pustkowie, czy nie. Kolejne, też trzecie. <clears throat> Okej. A no tak, to w sumie on może odrzucić przecież ze swojej pasywki kartę. Chrysta, się tak zastanawiałem, gdzie on ma kartę do odrzucenia kosmicznej osobliwości wydarzenia. On przecież może sobie odrzucać to dowolnie, kiedy chce. Dobra. Coś jeszcze? Czy jakieś cholerne pustkowie znowu mnie tutaj przywita? Czy mogę w końcu zagrać trochę jednostek? Uwaga. Rzeka klejnotów. Rzeka klejnotów. Ile mam kart? dziewiętnaście. No za chwilę mogę zginąć, zaraz się okaże. Dobra, koleś naprodukował. Jak ma wieżę niepamięci, no to chyba zginąłem. Bingo. Super partia. A już myślałem, że to wygram. No nic. Wow, jeszcze nie osiągnąłem dwusetnego poziomu. To zabawnie. Dobra, to lecimy. Ostatnia gra przed dwusetnym poziomem i mam nadzieję, że będzie zwycięska. Bo się zdenerwuję. Znaczy ten Sandalfon nie jest jakimś tam mega deckiem O P, po prostu chciałem sobie zrobić takie jaja trochę i nagrać taki zabawny odcinek z jakąś dziwną talią, więc taki Sandalfon, parę osób tam mi takiego Sandalfona polecało, więc no postanowiłem coś takiego nagrać. Zresztą widziałem takiego Sandalfona, ktoś tam z moich znajomych też takim grał, więc no niech będzie. Ja wiem, może sterty złota tu dorzucić, ale czy to ma sens granie sterty złota tutaj tak naprawdę chyba zbytnio to się mija z celem. Dobra, niech będzie to. <clears throat> Ale przez to, że nie mogę nic zrobić, a tak bym sobie odrzucił kartę i zagrał dwóch strzelców. No dobra. Nie to nie. Dobra, może Amara uda się pocisnąć. Hm. Dobra, niestety muszę piąchę dodać, więc... Sorry Gregory.
Z Ammarem to może być różnie, bo on jeżeli szybko pójdzie w te roje insektów, <clears throat> to może być nieciekawie. Co by to odrzucić? Chwałę odrzucimy. Dobra, heja. Oby nie miał jakiegoś gejzera, bo się obrażę. Krąg dziewięć. No dobra, spoko. Chcecie najemników? Niestety nie. Okej, co teraz? To plus to i to tyle. Nie masz roju? No, to ma tarczę, no goddammit. Dobra, tutaj pacnął. Co może, kurczę, oznaczać, że ma e, coś takiego jak, jak, jak zaraz, czy jak ma jedną kartę, e, pod koniec tury dobierz kartę, o ile w twoim ręku została ci co najmniej jedna. Okej, to sobie nie będę dobierał karty, tylko poczekam i mi dojdą chyba dwie karty mi dobierze. Coś mi się tak widzi. Nie, jedną. Ech. No dobra, mniejsza z tym. Rój insektów, to mi się podoba. Super partia. Troszkę kart mi zaczyna brakować, a on ma dwanaście hapsów. O, nieciekawa sprawa. Czy ja odpalę sobie to, no to raczej powinno wejść. <laughs> Lol. Dobra. Lecimy. <laughs> Rój insektów, no Jesus Christ, to już jest drugi, no dobra. Problem w tym, że mi kart zaczyna brakować. Co to jest Sandalphon, bo Sandalphon, Boże, co ten kurczę Ammar w ogóle gra? Co to za deck jest? To są jakieś dżiny? Coś innego? Jakiś O T K? What the fuck is this po prostu? Dobra, coś takiego. Szkoda, że nie ma wielkich łowów, bo trochę kart mi brakuje. Chociaż to i tak może być G G w następnej turze, jeśli niczym nie zablokuje. Ale wątpię, na pewno coś ma. Gościu na potęgę odrzuca te karty. To jest O T K chyba, skoro on tutaj gra kurczę katalizatorkę, to musi być O T K jakieś dziwaczne.
Dobra, let's go. Zobaczymy, czy mu wejdzie to O T K, czy nie. Hmm. No, zaczyna się. Zobaczymy. Dobra, znerfione, kurczę, seryjne zaklinanie. Zobaczymy, jak mu pójdzie. Jeden, kurczę, blade. Rój insektów. No dobra, wal rój insektów. Ostrze lasy. To... Dwa surowce mu zostały. <clears throat> Wszystko kosztuje po jeden? A Boże, serio? Wybierzmy kartę. Jakiś kurna kusznik. O, tutaj tak gejzerem może mi to sprzątnąć, więc nieciekawie. Eee, he, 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 he. Dobra, niech to będzie tak. Tak i heja. Zobaczymy, czy ma gejzer, czy nie. No jeśli ma jakiś kurczę gejzer, removal, cokolwiek, to jest G G. Niestety. Tak czy siak dwusetny poziom wbity. <laughs> Duma, duma czegoś tam, kurczę blada. Dobra, uwaga. siedemdziesiąt pięć dzikich kart. Oh yeah. No, Sandalfon raczej się nie popisał. Myślałem, że wygram chociaż jedną grę. A tu niestety, no, pewna część ciała wyskoczyła. No ale co zrobić? No, dwusetny poziom wbity, siedemdziesiąt pięć kart, yy, dzikich kart jest, więc no, mam nadzieję, że się, że, że się dobrze bawiliście. Ja się przynajmniej, ja się, ja się dobrze bawiłem grając tym śmiesznym Sandalfonem. Myślałem, że uda mi się wbić, kurczę, <laughs> że uda mi się wygrać z tym, yy, z tym, z tym, z tym, z tym Ammarem. No problem w tym, że trafiłem na dwa O T K, które były dość upierdliwe. Gdybym trafił na jakiś zwyczajny deck, to bardzo możliwe było, że, że, że udałoby mi się to wygrać. Niestety za dużo miał Roi, za dużo miał ten Ammar tarcz, kurczę blade i takich innych różnych rzeczy. I się nie udało. Dobra, już mniejsza z tym. Raczej nie będę wracał do tego Sandalfona. A ile mam tych dzikich kart? czterysta osiemdziesiąt dwie dzikie karty. No, to mi się podoba. Eee, rzućmy okiem na osiągnięcia. Jest. Jest. To jest Duma Jalata. Chyba tak to się powinno czytać. Duma Jalata, dwusetny poziom. Yeah, to mi się podoba. <laughs> Bo wrzucę info. Wrzucę info na, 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 na bloga sobie dzisiaj, a ten odcinek nie, chyba wrzucę, zależy kiedy mi ten, kiedy YouTube pozwoli mi go, kiedy go przetrawi, że tak powiem, i będę mógł go opublikować, ale będę się starał go e, opublikować na tubie jak najprędzej, taki jako taki bonusowy odcineczek do, do jakiegoś tam normalnego odcinka z jakiejś zwyczajnej talii. Okej, z mojej strony to tyle, dzięki wielkiej, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Mam nadzieję, że takich odcineczków jeszcze parę nagram. Kolejny limit, kole-, kolejny poziom to chyba poziom dwieście pięćdziesiąty, więc może być zabawnie. Okej, z mojej strony to tyle. Jeszcze raz dzięki wielkie i bye bye, hej!